Hej, cześć, dzień dobry moi drodzy, witam się z Wami po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj nowy reading vlog, zaczynamy reading vloga. A, I co, mam dwie gwiazdy odcinka, dwie książki, które w pełni dla Was zrecenzuję, a przy okazji opowiem o innych aktualnych lekturach. Liczę na to, że będzie to bardzo radosny, wakacyjny, czerwcowy vlog. Jak widzicie, ja jestem w bardzo dobrym nastroju, co starałam się oddać swoim ubraniem. Jest piękne słońce i zaraz uciekam na spacer, jak tylko skończę nagrywać. No i te dwie gwiazdy odcinka. Mam tutaj a, po pierwsze książkę Krawcy Zaklęć, jest to wydawnictwo Świetlik i jest to literatura middle grade, i mam tutaj grzeczną dziewczynkę, która musi zginąć. Em, Tutaj te tytuły, jeśli chodzi o całą, e, nazwijmy to trylogię, ale o całą serię, jeśli e, książek Holly Jackson, ja nigdy nie byłam fanką tytułów. Opowiadam Wam to od samego początku. Przewodnik grzecznej dziewczynki po zbrodni, drugiej, drugiego tytułu nie pamiętam. Um, nigdy, nigdy one mi nie pasowały zarówno po polsku, jak i po angielsku. To nie jest czepianie się przekładu naszego tytułu. Um, Natomiast sama treść tych książek, wy wiecie, może, może nie wiecie, może nie pamiętacie, pierwsze dwa tomy tej trylogii to jest dla mnie naprawdę absolutny sztos, dlatego bardzo cieszyłam się na trzecią część. Z tą trzecią częścią wiąże się dość ciekawa historia, ale to w dalszych em, e, częściach tego filmu e, Wam opowiem. E, widzę, że jest to cegiełka, natomiast jeśli jest tak dobrze, jak w przypadku pierwszego oraz drugiego tomu, to będzie przeczytane naraz, ale w pierwszej kolejności, moi kochani, będę opowiadała Wam o krawcach, <laughs> ponieważ zabierając się do tej książki dwa dni temu z zamiarem przeczytania pierwszych stu stron na vloga, żeby mieć już wstępną opinię, przeczytałam całą tę książkę. I to jest pierwsza taka sytuacja, odkąd jest z nami Kubuś, że ja przeczytałam książkę na raz. Do tej pory czytanie szło mi bardzo ślamazarnie i dalej tak jest, co do zasady. Natomiast a, chyba słyszycie panicza w tle. Natomiast tu było inaczej. Moi drodzy, opowiem Wam o krawcach w następnym klipie, ale teraz słyszę, że muszę już kończyć. Zapraszam Was na ten film, liczę, że będzie naprawdę ciekawie. Czytam jeszcze Braciszka, książkę, na którą bardzo czekałam, premierę sprzed dwóch dni. Również będę zaczynać Morderstwo odbędzie się, albo będę czytała tę książkę Agaty Christie, albo będę czytała Noc w bibliotece. I prawie już kończę Zatokę Francuską Daphne du Maurier. I to tyle w tym klipie, widzimy się już niedługo i zapraszam Was serdecznie na film.
Hej, cześć, dzień dobry moi drodzy, witam się z Wami w nowym klipie do tego vloga. Nie mogłam nigdzie znaleźć moich okularów. Pan Hilary zgubił swoje okulary, gdzieś jakieś czorty mi je schowały i <laughs> wybaczcie, jak będę robić tak. Słuchajcie, teraz obiecany krótki naprawdę fragment z moją opinią na temat Krawców Zaklęć. Jest to książka Jamesa Nicola w tłumaczeniu Joanny Jagiełło. Ja Joannę Jagiełko, Jagiełło, Jagiełko, Jagiełło kojarzę jako autorkę książek oraz a, tłumaczkę wielu innych tytułów. Wiem, że jest anglistką, wiem, że uczyła języka angielskiego, także jest to dla mnie bardzo ciekawa postać. A jeśli chodzi o samego autora, to jest moja pierwsza książka, natomiast będę interesować się twórczością autora z uwagi na to, że ta książka to jest dla mnie w swoim gatunku, czyli książka middle grade, pięć gwiazdek, bawiłam się przy niej fenomenalnie i jest to, chyba wspominałam o tym w pierwszym fragmencie, pierwsza książka, którą przeczytałam e, już odkąd jest Kubuś z nami na raz, ponieważ to jest ogólnie niewykonalna sprawa, czytać dla mnie teraz usiąść i przeczytać książkę na raz, natomiast tutaj szło mi tak dobrze i tak szybko, jest e, książka, książka jest tak dobrze skonstruowana i również przetłumaczona, e, że po prostu się przez nią płynęło. Słuchajcie, dzieje się dokładnie to, co myślałam, staram się przybliżyć, żeby coś zobaczyć w podglądzie. Um, o co chodzi z tytułowymi krawcami? Główny bohater, czyli Hen, należy do um, tradycyjnej, wielopokoleniowej rodziny krawców, a rodzina ta zajmuje się projektowaniem oraz szyciem, wytwarzaniem ubrań, które raz są szykowne, a dwa są magiczne. W te ubrania wszywane są różne za... Dawno Cię tu nie było, kochanie. E, dawne zak- e, przepraszam, w te ubrania wszywane są różne zaklęcia. Na przykład mamy suknię ślubną, która zapewnia przepiękny wygląd pannie młodej. Mamy płaszcz podróżny z zaklęciami ochronnymi. Mamy buty, które pozwolą nam szybciej się poruszać. To jest dla mnie bardzo fajny element fantastyczny. Ja e, bardzo dobrze się bawiłam gdzieś tam też odkrywając te różne pomysły autora na, e, tutaj na elementy magiczne. Hen, e, nasz główny bohater, jest to chłopiec dwunasto bądź trzynastoletni, mieszka ze swoją babcią w pracowni, w domu, do którego również należy słynna pracownia krawiecka. E, Wiemy tylko, że mieszkał z babcią, jego rodzice gdzieś tam żyją, istnieją, natomiast nie uczestniczą w życiu chłopca i nie do końca jest, oni się chyba tylko raz pojawiają, są, jest tylko jedno wspomnienie, nie jest to przedstawione w ten sposób, że chłopiec jest sierotą. Um, Henowi wraz z, z jego babcią żyje się wspaniale, Gdy zaczynamy czytać tę książkę, wydaje się, że ich codzienność, którą spędzają razem w pracowni krawieckiej, wydaje się idyl, idylliczna dosłownie. Wspólnie szyją, a tak naprawdę Hen uczy się dopiero fachu pod okiem swojej babci. E, wspólne herbatki, ciasteczka, słuchanie radia, rozmowy. E, wszystko do czasu, moi drodzy, ponieważ zawsze w takiej książce musi się coś wydarzyć. A do, do pracowni przybywa może nie persona non grata, natomiast wujek chłopca, czyli syn babci, który znany jest z takiej pogoni za pieniądzem. On do tej pory zarządzał pracownia, innymi pracowniami krawieckimi, które również należały do rodziny, i ten mały zakład, w którym mieszka Hen ze swoją babcią, z tego co zrozumiałam, przynależy tutaj do tej, tych wyższych zakładów wujka. No i wujek przyjeżdża i mówi: przepraszam was, a nawet nie przeprasza, od dzisiaj będę tutaj rządził ja. Um, bardzo szybko okazuje się, że tam wujek popadł w jakieś naprawdę poważne problemy finansowe, to jeszcze nie jest żaden spoiler, nie martwcie się. On przyjeżdża do Hena i babci razem ze swoją córką i ciocią, a razem z nim również wprowadzają się nowe zasady, życie chłopca zostaje wywrócone do góry nogami, wujek jest wobec niego bardzo niesprawiedliwy, on jest tutaj trochę taką um, macochą Kopciuszka, która się zjawia, e, zaczyna absolutnie dominować babcię. No i e, jest to bardzo, i tyle mogę Wam powiedzieć, jeśli chodzi o wstęp, ten wstęp do historii, rozwija się naprawdę ciekawie opowiedziana, e, zaskakująca historia przygodowa, dla mnie fenomenalna rozrywka czytelnicza, również e, pięknie opowiedziana. Mamy tutaj wspaniałe relacje między bohaterami, bardzo ciekawie rozwijająca się relacja między kuzynką, która właśnie przyjeżdża um, i, i Hen musi ją akceptować. Z początku bardzo trudna relacja, ale tak jak mówię, ona idzie w bardzo fajnym kierunku, jest to super rozpisane. E, słuchajcie, naprawdę przepiękna książka, nie tylko dla osób w wieku targetowym, docelowym, czyli te dwanaście lat, ale dla wszystkich fanów literatury middle grade, a wiem, że tu jesteście. To tyle, jeśli chodzi e, o moją opinię na temat Krawców. W następnym fragmencie pogadamy sobie o fenomenalnej serii książek. Na pewno kojarzycie Przewodnik Grzesznej Dziewczynki po zbrodni. Czytam trzeci tom, tak jak zapowiadałam, i jest absolutnie mind-blowing, jest fenomenalny. Ale to zaraz, nie wiem, czy uda mi się pokazać. Nie, raczej nie będzie book haulu, ponieważ chciałabym jeszcze powiedzieć kilka słów o książkach, które przeczytałam w trakcie trwania tego filmu. Na razie uciekam szukać moich okularów. Cześć! Hej, witajcie w kolejnym klipie i udajemy, że to wcale nie jest ten sam dzień i nawet ta sama godzina, a ja po prostu zmieniłam <laughs> tło. E, moi drodzy, a teraz pogadanka na temat naprawdę bardzo dobrych książek, thrillerów, powieści kryminalnych z przeznaczeniem dla um, osób nastoletnich, young adults, natomiast jeśli lubicie książki kryminalne, jeśli lubicie historie kryminalne, to uważam, że jest to seria naprawdę dla wszystkich. Ja mm, teraz czytając trzeci tom, a prawie już kończę, bawię się fenomenalnie. To jest właśnie trzeci tom, czyli Grzeczna dziewczynka musi zginąć, a serię rozpoczyna książka, przepraszam, jest to ta część Przewodnik po zbrodni według grzecznej dziewczynki. I teraz tak, pierwsze dwa tomy przetłumaczył Ernest Kacperski, tak? Tak, pierwszy, drugi Ernest, tak? Ernest Kacperski, tak. I co miałam na myśli, mówiąc na początku tego filmu, że taką będę miała ciekawostkę? Trzeci tom e, ma dwóch tłumaczy, e, tłumacza oraz tłumaczkę i jest to ponownie Ernest Kacperski oraz, uwaga, Marta Lis, czyli Panna Fox, którą możecie kojarzyć e, z Instagrama. Również kiedyś Marta miała kanał na YouTubie, ale z tego co kojarzę, straciła chyba do niego cierpliwość, jak ja już tracę do swojego. E, taka mała dygresja, żart. Nie. Taki mały żarcik. E, w każdym razie Marta przetłumaczyła większość tej trzeciej części i muszę powiedzieć, że już Marcie składałam gratulacje osobiście. Bardzo dobrze to wypadło. To z tego co kojarzę jest, pier- jest taki pierwszy oficjalny przekład Marty. Wiadomo, Marta też jest po filologii e, i gdzieś tam pewnie niejednokrotnie było jakieś tłumaczenie, e, ale to jest pierwsza książka Marty, także serdeczne gratulacje i ja no nie przyglądałam się, przyglądałam się uważnie, próbowałam wyłapać moment, w którym Marta przejęła książkę, nie udało mi się tego zrobić, więc myślę, że jest dobrze. Dobra, moi drodzy, a teraz przechodząc do sedna, czyli do treści książek. Um, Ja, to jest film, w którym powinna pojawić się moja opinia, recenzja trzeciego tomu, natomiast ja nigdy nie recenzuję na swoim kanale kolejnych tomów serii, z uwagi na to, że nie wiem, czy osoby, które oglądają dany odcinek, w ogóle słyszały o pierwszym tomie, czytały i tak dalej, i tak dalej. Dlatego i teraz świadomie użyję słowa zareklamować. Chciałabym tutaj zareklamować Wam całą tę serię, e, informując was, informując Was, że właśnie premierę swoją miał trzeci tom, czyli Grzeczna dziewczynka musi zginąć. I teraz tak, dlaczego to słowo zareklamować? Bo dla mnie te książki to są absolutne hity, to są naprawdę świetne powieści, thrillery, kryminały młodzieżowe, ale naprawdę powtórzę jeszcze raz i ostatni, to są książki dobre dla wszystkich. I teraz tak, ja jestem beznadziejna w serię. Nienawidzę kontynuować serii. Bardzo duży mam, mam bardzo duży problem z kontynuowaniem serii, nawet jeśli pierwszy czy drugi tom były dla mnie wspaniałe. Dlatego dość ciężko było mi się zabrać tutaj za trzecią część i ku mojej radości, zdziwieniu, uldze, Od samego początku bawiłam się fenomenalnie i muszę się przyznać, że zarwałam nockę. Nie udało mi się przeczytać tej książki na raz, bo to byłoby raczej niewykonalne, ale dwieście pięćdziesiąt czy trzysta stron udało mi się przeczytać w jeden wieczór, w jedną noc i bawiłam się naprawdę świetnie. Do tego, tak jak wspominałam, tutaj śledziłam to tłumaczenie, bo byłam bardzo ciekawa, jak poszło Marcie i byłam podwójnie zaangażowana w tę lekturę. I e, pokrótce, moi drodzy, to są książki, w których główna bohaterka Pippa em, zajmuje się, em, jakby to nazwać, może nie tropieniem zabójców, porywaczy, ponieważ w każdej z części mamy inną sprawę. E, zajmuje się ona szeroko pojętą kryminalistyką e, na poziomie e, w pierwszym tomie podstawowym, później e, dziewczyna rozwija sobie swoje umiejętności. Cała historia rozpoczyna się w sposób Cała historia rozpoczyna się w ten sposób, że tutaj będąc w klasie, w klasie, przepraszam, maturalnej, Pippa decyduje się na podjęcie pewnego z projektu, rozszerzonego projektu w ramach za-, zadania domowego. Chce zbadać sprawę zaginięcia nastolatki. To była Andy Bell, która zaginęła dziesięć lat temu w jej miejscowości, chodziła do tego samego liceum. Ktoś został o to oskarżony oraz osądzony. Wydawałoby się, że wszystko zostało zamknięte, natomiast Pippa zaczyna rozgrzebywać tę sprawę szczegół po szczególe i naprawdę dokopuje się do szok-, szokujących faktów. Bardzo ciekawe było to, jak dziewczyna rozumuje, w jaki sposób wszystko sobie mm, gdzieś tam układa, jakie schematy tworzy, naprawdę na poziomie Sherlocka Holmesa, mm, bo na początku spodziewałam się trochę takiej zabawy nastolatki w Sherlocka Holmesa z żarcikami i że to wcale nie będzie dobre. Wiele osób zachęcało mnie do przeczytania pierwszego tomu, ja się naprawdę bardzo długo opierałam, a gdy już przeczytałam, to naprawdę trudno było mi uwierzyć w to, jak dobra była ta książka i uwierzcie mi, znam wiele osób, które mówią to samo. E, dziewczyna jest naprawdę dojrzała, ona rozumuje na naprawdę wysokim poziomie, em, wszystko jest naprawdę analityczne, e, system jakby cały, nie system, tylko cała ta zagadka kryminalna, którą stworzyła autorka i jak później e, przez ręce Pipy to e, wytłumaczyła, rozwiązała wszystkie szczegóły, no byłam pod ogromnym wrażeniem. E, no i dziewczyna odkrywa pewne fakty, później mamy drugi tom, e, dochodzi do innych e, sytuacji, w której dziewczyna jest ponownie zaangażowana e, w roli właśnie takiej detektywki, ale, ale nie do końca, ponieważ to nigdy nie jest oficjalne. E, dziewczyna przy okazji zaczyna być bardzo rozpoznawalna, tworzy podcast kryminalny i, e, i sprawą e, i dedykuje odcinki tego podcastu, podcastu sprawom, które aktualnie się zajmuje, e, które są również dość głośne, więc ona zyskuje ogromną popularność w internecie. I w trzecim tomie Komuś ona bardzo zaczyna przeszkadzać. E, tutaj troszkę sugeruje tytuł, co będzie się działo, grzeczna dziewczynka musi zginąć i mam dla Was cytat. Um, a propos tego, dlaczego y, nie polecam czytać tych książek y, nie po kolei, bądź wybrać sobie tylko jedną część. Y, mam tylko jeden znacznik i to jest tak, trzy różne historie, ale jeden łączący je węzeł, a w środku tego węzła, szczerząc się do niej z ciemności, znajdował się, i tutaj nie będę kończyć, bo chodzi o pewną postać, która okazuje się e, bardzo ważna. Także gdzieś tam poniekąd wszystkie trzy tomy tej e, trylogii są na tyle ze sobą połączone, że naprawdę traktowałabym to w sposób e, taki, że nie można czytać tego osobno. Odpowiadam tutaj trochę na pytanie, które ostatnio też otrzymałam na Instagramie, gdy bardzo chwaliłam trzeci tom, czy można czytać, czy tu są trzy osobne e, kryminalne zagadki i można wtedy po prostu wybrać sobie dany tom. Faktycznie są niby trzy odrębne sprawy, ale to wszystko jest naprawdę fajnie i dyskretnie um, gdzieś tam połączone. E, jestem naprawdę zachwycona. Wszystkie trzy tomy, każdy z osobna zasługuje dla mnie na pięć gwiazdek. Nie skończyłam jeszcze tego tomu. Na razie, moi drodzy, żegnam się z Wami. Do zobaczenia. Cześć. Hej, cześć! Dzień dobry, moi drodzy, moi kochani. Witam się z Wami w ostatnim klipie do tego vloga. Skończyłam czytać W nocy z kroplami potu na czole tę oto trzecią część trylogii Przewodnik e, dziewczynki, grzecznej dziewczynki po zbrodni. Fenomenalna. Ja zostawiam pięć gwiazdek. E, wiem, że jeszcze w tej serii jest e, jakiś prequel, jeszcze jest jakaś książka i naprawdę mam nadzieję, że Books for Ya wydacie to. <laughs> Musicie to wydać, bardzo proszę. I nie chciałabym tutaj za bardzo się rozgadywać i Was nudzić. Jeszcze raz, moi drodzy, cała ta trylogia, nie, dobrze ją ułożyłam. Tu jest pierwszy, drugi, trzeci tom. Jeśli nie mieliście okazji, bardzo, bardzo serdecznie polecam Wam zerknąć, spojrzeć, zainteresować się, zamówić. Warto, kochani. Pięć gwiazdek każda z tych części, więc razem mają piętnaście gwiazdek, to dużo. Co ja bym chciała Wam jeszcze powiedzieć? Tutaj mam na wierzchu. W czasie tego vloga, tam między <laughs> kartkami tych książek przeczytałam Braciszka. Jest to majowa premiera, na którą bardzo czekałam, tłumaczona z języka francuskiego przez Martę Szafrańską-Brandt.
E, bardzo, bardzo ciekawa książka przedstawiająca historię rodziny, w której a, mamy braciszka. Jest to dziecko w wieku niemowlęcym, które wykazuje wszystkie symptomy e, niepoprawnego rozwoju. Wiemy, że dziecko będzie niepełnosprawne w ogromnym stopniu i widzimy, jak rodzina się na to szykuje. Są trzy perspektywy, a dwie z perspektyw, które mogę Wam zdradzić, to perspektywa najstarszego brata i, środ- i, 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 i młodszej siostry. I te dwie perspektywy są skrajnie różne <laughs> i, i robi duże wrażenie ta książka, podejmuje bardzo ciężki temat. Mi nie podobało się to, że czasem narracja uciekała w jakieś tematy, które w ogóle były dla mnie niezwiązane właśnie z tytułowym braciszkiem, jakieś przemyślenia, które nie do końca mnie interesowały, a jak na tak krótką książkę, to uwa- no to po prostu mi nie podeszło. Tak się rozglądam, o czym Wam jeszcze mogłabym powiedzieć. Słuchajcie, no nie mogę sobie przypomnieć, co ja jeszcze... Aha, mm, no nie mam tutaj. Czytam Muchomory w cukrze. A, wiem. Wiecie co, taka jestem zorganizowana. Skończyłam również czytać Zatokę w... Skończyłam również czytać Zatokę Francuza Daphne du Maurier i um, Bez szału. Pierwszy raz nie pieję z radości nad tą autorką i nad serią butikową. Um, tak jak tu piszą, awanturniczy romans, natomiast do bólu przewidywalny. Ja przeczytałam pierwsze dziesięć stron i już wiedziałam dokładnie, jak przebiegnie ta historia i nic, absolutnie nic nie, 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 nie wydarzyło się nic, co by mnie miło zaskoczyło. Ale bardzo lubię styl tej autorki i, i styl, który oddany jest pięknie w przekładzie. Tutaj jest, to może ja się w końcu nauczę zapamiętywać, Magdalena Słysz. Eee, ciekawe, czy to jest, czy to jest stare, bo chyba z, z, ta seria brr, butikowa ma stare tłumaczenia, to nie są książki tłumaczone na nowo. Eee, to, co chciałam powiedzieć, e, styl jest e, bardzo fajny tej autorki oraz e, tłumaczki i naprawdę dobrze się czyta i pomimo przewidywalności sprawiła mi e, ta książka ogromną przyjemność. I jeszcze czytałam coś na pewno, bo widziałam, że ostatnio naprawdę ładnie udało mi się nadgonić wyzwanie Goodreads, ale widzicie, ja mam aktualnie cierpię na baby brain, mówią to wszyscy, jeszcze nie było ze mną tak źle od początku ciąży, jak jest teraz, e, ciąży. Kubuś już siedem miesięcy jest na świecie. Jeszcze od początku macierzyństwa nie było ze mną tak źle, jak jest teraz. Bartek mówi, że ja czasem mielę takie głupoty, że nie da się mnie słuchać, więc wybaczcie. Postaram się coś z tym zrobić. No i co, kochani, widzimy się już niedługo w następnym filmie. Nie ma sensu tego ciągnąć, nie będę Wam tego robić. Um, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Wspaniałe, wspaniałe. I tutaj też mówiliśmy sobie o tej książce, o Krawcach Zaklęć, jeszcze lepsza. Po prostu w tym vlogu czytałam same wspaniałe książki. Naprawdę czuję, że ostatnio czytelniczo trochę odżyłam, ale nie będę już przedłużać. Widzimy się już niedługo. Do zobaczenia. Cześć.